Cześć, witam Was na kanale El Language Studio, na którym dzisiaj powracamy do matury rozszerzonej z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj zadanie ósme, czyli słowotwórstwo. Oczywiście link do matury, y, do arkusza jest w opisie, więc jeśli chcecie rozwiązywać razem ze mną, zapraszam serdecznie. I słowotwórstwo, to co jest według mnie najprostsze, bo jakoś to się samo zawsze nachodzi na, na język. Jeśli znacie słówko, to pozna-, to wpiszecie, jeśli nie znacie, to nie, roz-, nie odpowiecie na to, to zadanie. Zwykle tak jest, chyba że coś zgadniecie. Ale tu właśnie do tego zadania trzeba znać dużo słów. To zawsze powtarzam. The Stick Library. What's a dog without a good stick to chew on or fetch? Fetch to jest podaj, jakby przy, przynosić. Przynosić to jest takie bardziej albo formalne, albo takie mm, staroświeckie, bo zwykle teraz mówimy bring, ale jak się gra w aportowanie do psa, no to jest też fetch. I chew on to żeby żuć go. That's exactly what the fifty-nine-year-old man asked himself when he found out there was a shortage. Musimy tutaj, mamy a, czyli noun, i myślę, że tu będzie shortage. Po prostu za mało czegoś to jest shortage. Niedobór, o. A, nie będę to wam wpisywała, po prostu mogę tak. Of good sticks for his dog, Bella, to play with at the new dog park in Kaiapoi, New Zealand. Instead of complaining, Andrew Taylor took take action. Jest takie stwierdzenie, take action, czyli podjął się, jakby zaczął coś robić, podjąć się akcji. I znowu to jest take action and created a stick library. He collected sticks laying around near his house. Then he cleaned the sticks using sandpaper until they were smooth. Crafted a box out of wood to hold the sticks and engraved his box with the little stick library. His gift to the new dog park was ready. By calling it a stick library, Taylor wants to encourage, zachęcić. Bo tu mamy to, czyli musimy verba szukamy. Courage to jest odwaga, a encourage zachęcić. Everyone to return the sticks after they have played with their dogs. The idea has been a hit with local owner, dog owners, who know very well that the search of a good stick is not always very successful. I tutaj musimy be very, to potrzebny nam ad, y, adjective, czyli przymiotnik. No i przymiotnik od sex, przepraszam, przymiotnik od success to jest successful.
That's why the idea of a stick library makes, some perf- makes perfect sense to them. To zadanie jak zwykle bardzo szybko, nie ma tutaj yy, dużo do tłumaczenia, ponieważ jest zwykle bardzo oczywiste. Pamiętajcie sobie, że to jest stwierdzenie takie jak take action albo shortage. Chyba tutaj to shortage było takim najmniej znanym słówkiem, które mogłoby być znane na poziomie B dwa dla uczniów, ale reszta myślę, że encourage i successful, no to są oczywiste słowa. Także dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli jesteście zainteresowani innymi odcinkami z serii Przygotowanie do matury i rozszerzonej i podstawowej, zapraszam na, y, do całej playlisty. Link jest w opisie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!